Nie rezygnuje Kacper Łobodziński, wjechał bardzo mocno i bardzo zdecydowanie z takim wielkim animuszem i wiarą w to, a może raczej przeświadczeniem, że to może być ta jedna, jedyna szansa. Oj, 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 oj. Wow, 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 wow.
Jeszcze nie dali rady, jeszcze nie wykorzystali. Ojej, jaka niebezpieczna sytuacja. Bronił się jak mógł przed upadkiem. Dobry start Andrzeja Lebiediewa i dołącza do niego Antoni Mencel, który może także rozprawić się z Fajferem. Fajfer wjedzie teraz pod juniora Fogo Unii, a jeszcze przemknął koło swojego niebezpiecznie. To się fatalnie skończyło.
Przemysław Pawlicki żółty, Łaguta niebieski, Jan Kvech, czy będzie ściganie i kto tu w tej drugiej serii będzie rozdawał karty? Kowalski nie najgorzej na łokcie z Pawlickim. Ach, pachnie tutaj upadkiem, spodziewałem się, że tak może to wyglądać. Najpierw Kvech w niebieskim, a później jeszcze o, druga konsekwencja tego, co się dzieje. O właśnie, to jest ten moment, o którym mówiliśmy po przejechaniu linii mety.
Jak, jakby się gaz zaciął czy coś, nie wiem, co tu się stało.
W tym momencie poszła Wiktor chyba najlepiej. Bańbor chyba będzie chciał do niego dołączyć i czyżby Lublin na dwóch pierwszych miejscach? Stojanowski próbuje wejść w to, jak to brzydko wyglądało, gdy podniosło Stojanowskiego z całym impetem wjechał w niego Bartosz Bańbor.
Wow, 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 wow. Woryna próbuje się tam odnaleźć. Kanapeczka leży, Woryna leży, Kupiec nie da. Aj, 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 aj. Jeszcze motocykl uderzył Kajetana Kupca. Powiedzieć razem, razem jedźmy, bo Łaguta zrobi akcję sezonu pod zegarem, a jeszcze Kowalski niestety zaliczył kontakt z bandą na tym drugim wirażu. Zabrał świetny manewr Artiomowi Łagucie, ale to...
Lebiediew dołączy do niego po wewnętrznej ru, a Łaguta na ostatnim miejscu, ale już się przedziera przez jednego, przez drugiego. Jak to niebezpiecznie wyglądało.
Wrażenie, że dotknął tylnego koła Halkiewicza. Jedziemy na trzy do trzech, być może drugi dziś remis. Ładnie zrobił to w pierwszym wirażu Kacper Łobodziński, dziewięćdziesiąt punktów we wszystkich sezonach P G E Ekstralidze. Z czego, aj, jaka niebezpieczna sytuacja.